O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Daj mi wiarę żywą, powszechną, która byłaby bez wszelkiego wątpienia i nic nie wyłączała. Wątpić jest nie wierzyć. Wyłączyć jeden artykuł jest odrzucać wszystkie. Daj mi wiarę ożywioną przez miłość, mocą której żyłbym stosownie do prawd, których uczy mnie wiara. Nie proszę Cię, abym czynił cuda, jakie święci czynili przez wiarę, ale proszę Cię o tę wiarę, która uczyniła ich świętymi. Rozdział 17. O gorącym pragnieniu, które powinna mieć dusza do przyjęcia Jezusa w komunii. Maryja. Synu, tajemnica, którą już rozważałeś, może ci jeszcze podać inne uwagi, które nie przychodzą tobie na myśl. Sługa. Racz mnie nauczyć sama, o Królowo Nieba, mów, bowiem twój sługa słucha.